Nic na świecie nie jest ostateczne. Po każdej liczbie istnieje większa, a każdy dystans można zmniejszyć. Tak jak liczby ciągną się w nieskończoność, tak samo nasze myśli i przekonania rozwijają się przez całe życie. Skłonni jesteśmy myśleć, że nasze poglądy są stałe i niezmienne, ale każde spotkanie, każda nowa idea wnosi nowe niuanse, zmuszając nas do ponownego rozważenia wcześniejszych wniosków. Umysł ludzki jest nieskończony w swojej zdolności do nauki, adaptacji i rozwoju. To, co dziś wydaje się prawdą, może zmienić się jutro, i to nie jest wada, lecz naturalna część naszej egzystencji. Tak jak świat wokół nas się zmienia, tak nasze postrzeganie, przekonania i cele stają się bardziej elastyczne, pozwalając nam iść naprzód bez uwięzienia w starych ideach. Życie to ciągły ruch, nieskończony proces, który uczy nas dostrzegania nowych perspektyw, rozwoju i znajdowania sensu w każdej chwili.